Moto Guzzi Stelvio w nieco więcej niż 60 sekund. Na nowy Stelvio musieliśmy czekać niestety bardzo długo, bo aż 8 lat. W 2016 zakończyła się bowiem produkcja poprzedniego modelu, który przez niektórych uważany był za trochę brzydki. Nowe Stelvio zdecydowanie nie jest już takie brzydkie jak poprzednik. Cały koncept jest znacznie bardziej spójny i taki bardzo dynamiczny i nowoczesny. Pewne rzeczy pozostały jednak niezmienione. I nie mówię tu o charakterystycznym wzdłużnie ułożonym silniku, ale o takich rzeczach jak koło osadzone na monowahaczu, napęd wałem z bardzo przyjemną reakcją na zmianę obciążenia, taką charakterystyczną dla Moto Guzzi. No i oczywiście super wygodna pozycja kierowcy. Ale nowe Stelvio to też kilka bardzo, bardzo znaczących nowości. I takim najbardziej charakterystycznym elementem, który rzuca się już w oczy od pierwszego spojrzenia, jest chłodzenie silnika cieczą. Mamy tutaj chłodnicę dużą, nie jest to chłodnica oleju, tylko cieczy chłodzącej. Wprawne oko zauważy także to czyli pola radaru, który stanowi część systemu Advanced Ride Assistance System.
I to,
I to jest taki system, który wspomaga kierowcę w bezpiecznej jeździe. Pokazuje m.in. ostrzeżenie o obiekcie, który się znajduje w martwym polu, czy o odległości od poprzedzającego pojazdu. Wkrótce ma tutaj też być adaptacyjny tempomat. W ramie doskonale już nam znany z modelu V100 Mandello silnik o pojemności 1042 cm3, mocy 115 koni i maksymalnym momencie obrotowym wynoszącym 105 Nm. To w zupełności wystarcza do dynamicznej i komfortowej jazdy, ale co najważniejsze, ten silnik ma wspaniały dźwięk i taki prawdziwy feeling Moto Guzzi. Do dyspozycji masz dwie wersje modelu Stelvio. Taką właśnie z tym systemem Rider Assistance Solution, z tymi wszystkimi bajerami, czujnikami martwego pola oraz taką zwykłą wersję pozbawioną tego systemu. Koniecznie umów się na jazdę próbną.